Siemanko, witajcie w mojej kuchni, a właściwie w kuchni Hatice. Ja jestem Crazy Cat, natomiast to jest seria Ponury Skowyt i jak możecie zauważyć, mamy tu spotkanie dwóch wilkołaczyc, czarownicy oraz wampirzycy. Nie bez powodu nasza Hatice zorganizowała pewnego rodzaju spotkanie swojej watahy, a to dlatego, że ma dzisiaj pewne plany, które byśmy chcieli, że tak powiem, zrealizować. Jeśli mi to się uda, no to ten odcinek powinien się ukazać już jutro o godzinie albo 12, albo 14, ale zobaczymy. Zatem życzę Wam miłego oglądania.
I jak możecie w sumie zauważyć, nasza Wataha tutaj sobie siedzi, natomiast Brent, co ty tutaj robisz? Brent postanowił pozwiedzać, więc ja bym chciała go wysłać może w tą okolicę tutaj. Tylko gdzie tutaj go wysłać? O, niech połowi sobie ryby po prostu. Idź na ryby i tak będzie to najlepsze. Młody powinien iść spać. Chyba jest godzina 7, ale dobra. Natomiast my tutaj wrócimy do naszej Hatice. Tutaj ustawię ściany, oczywiście nie tak. No dobra, myślę, że porozmawiamy najpierw z Morganą. Następnie z Lilith byśmy chcieli się może pogodzić. Pomóż naprawić złe relacje. Tak, tego nie możemy ze samym sobą naprawić złe relacje. Jaka szkoda. Może nalej herbaty, może nie. Ale ja bym chciała tutaj jeszcze przyjaznych aktywności, może nie. Komplementy, o, podziel się miłym słowem. Musimy poprawić jednak relację z naszą tutaj wampirzycą. O, przeproś za bycie bestią. Myślę, że to akurat by było dobre. I może tutaj jeszcze okaż empatię. Natomiast z matką też byśmy musieli porozmawiać. Też z przyjaznych. Zaproponuj wysłuchanie. I na razie to wszystko. Może ja im jeszcze zrobię jakieś zdjęcie, żeby nie było. Tak może być, więc my tu sobie ustawimy z powrotem ściany tak, jak chciałam. Przy okazji wcześniej mi tutaj nasza kochana Hatice wbiła 5. poziom gotowania. Ona jeszcze tutaj musi podbić niektóre rzeczy. A ty co tutaj kombinujesz, Hatice? Siedź stabilnie i nie uciekaj. Okej, chyba nam wybaczyła, chociaż nie wiem, na jak bardzo nam wybaczyła. Natomiast ja bym chciała tutaj jeszcze spróbować z przyjaznych, może jakieś zainteresowania, entuzjazmu się psami. Być może mogłoby być to, co byśmy chcieli. Natomiast ja bym chciała tutaj jeszcze porozmawiać z Morgan na momencik. Entuzjazmu się cyklem księżyca oraz jeszcze może wybierzemy coś jeszcze, żeby... O, przeproś za bycie bestią. Chociaż jej chyba nie wkurzyła aż tak mocno, ale zaryzykujmy. Z przyjaznych... W ogóle właśnie tego chyba sobie w sumie nie sprawdzałam, a przecież powinnam. Czy ona... Są małżeństwem, okej. Bo już nie byłam pewna, czy są małżeństwem. Ale w sumie jak już są, to akurat ten problem mi odpadnie z głowy. Na przykład może wygłoś mowę zachęcającą. Może jeszcze tutaj porozmawiamy na temat jakiejś historii. Opowiedz historię nie będzie to. Tak sobie porozmawiają. Tak myślę, że tak do godziny 9. Tak myślę, że do godziny 9. Coś już... O, anioła morskiego złowił. No super. Więc ty w ogóle musisz iść do pracy. Cię wyślę do pracy. Dobra, panie mogą sobie zjeść coś razem. Dobra, ja tylko młodemu to będę musiała odkliknąć. Natomiast momencik, ja zajrzę do niego. Aha, ty już w ogóle się tego... Weź iść się zdrzemnij, kolego. W sumie jeszcze byśmy musieli tutaj z Lilith pogadać. O, narzekaj na duchy. I może jeszcze pomóż naprawić złe relacje z Amandą. No to chyba od Truloka akurat taki był, <laughs> że tak powiem. Cóż, widać, że Lily ma dobre teraz relacje z nimi. No niby kurczę nie swoja, ale widać, że tutaj panie chcą sobie porozmawiać.
Doba, Tribble, huh?
Okej. No dobra, w sumie zostało już niewiele, więc zakończymy to spotkanie. Gdzie to tutaj było? Chyba tu. Dobra, zakończymy to spotkanie. Panie już mogą sobie iść, a my tutaj posprzątamy. A przy okazji jeszcze byśmy się udali, albo może spróbujemy zrobić świecę, tylko kurczę, z tego co pamiętam, to składniki miał tutaj nasz ukochany, więc jak on jest w pracy, to raczej nie będzie mógł nam dać tych składników. Dobra, to może kupimy składniki, bo ja bym chciała spróbować zrobić świecę i je sprzedać. Zobaczymy, czy to nam wyjdzie. Tak na wszelki wypadek weźmiemy tego więcej. Ale nie, nie możemy, więc musimy, kurczę, kupić maszynę do recyklingu. A może to sprzątnij. A to może odłóż. To też odłożymy póki co. I to też sprzątniemy. Kurczę, liczyłam, że będę mogła zrobić tutaj jakiś ten. Okej, czyli musimy po prostu coś tutaj porobić. Dajcie mi momencik, ja coś sprawdzę po prostu. Okej, już jesteśmy, jak widzicie tutaj furię musiałam jej troszkę odznaczyć. Niemniej nasza Hatice tutaj ogarnie sobie kwestię recyklingu. Tylko ja muszę sobie ustawić te ściany inaczej. I przynajmniej spróbujemy skorzystać z tego.
stworzenia świecy, jeśli się to uda. Przy okazji może śmieci nam się wtedy inaczej upasują. Okej. No to teraz możemy stworzyć, tylko ja bym chciała więcej stworzyć tych świec. No dobra, zrobimy świecę, więc zaraz zobaczymy, czy w ogóle się opłacało robić tą świecę. Natomiast młody, co ty tam? Dobra, to ja ci szczytuję ten głód, bo akurat posłałam. Czy możesz sprzątać? Nie, nie możesz sprzątać, a możesz się zdrzemnąć albo spać. Bo ja bym chciała, żebyś sobie pospał. A widzę, że tu <laughs> niezły rozrabiaka z ciebie. Dobra, kto nam tutaj wpadł? Cassandra wpadłaś. Okej. Momencik. A co ty w ogóle masz taki nastrójnik? Zaproś do środka. No dobra. <laughs> Dobra, chociaż widzę, że chociaż świeca jej się udaje. Dobra. Jedną świecę mamy. W sumie by ją sprzedać, ale dobra. Na razie musimy zrobić chyba więcej tych świec. Dobra, Cassandra, my tu z tobą chwilę zagadamy, żeby nie było. To akurat nie, ale dobra. Głębokie rozmowy, rozmawiaj nad sensem życia. I może jeszcze tutaj dyskutuj o teoriach o Atlantydzie. Natomiast chwilę później ją po prostu pożegnamy, żeby nie było, że my tutaj się za bardzo rozgadamy, a przecież musimy parę rzeczy porobić. O, spróbuj uspokoić. A teraz wejdzie nam na chatę. Chciałam ją na progu zostawić. Aha, teraz ona wyjdzie i będą tu sobie rozmawiać. No nie wiem, o co jej chodzi, więc niech sobie idzie. My natomiast spróbujemy tutaj ogarnąć jeszcze jedną świecę. Może tym razem, tylko właśnie jaka tamta była. Zróbmy białą po prostu. No, poszła. A ty, młody, może się tutaj wspinaj. Może przestanie już w końcu rozrabiać, bo kurczę, zaczyna mnie to trochę drażnić. Albo go pójdziesz sobie na dwór, trochę pozjeżdżasz. A ty miałeś tutaj ogarnąć kolejną świecę, jak dobrze pamiętam. Co, mały, nie możesz? No to się zdrzemnij. W ogóle tutaj trzeba będzie trochę posprzątać, ale dobra, to może trochę później mu to ogarniemy. Natomiast przeżyjesz. W sumie byśmy mogli coś jeszcze tutaj ogarnąć, jakiś poważniej. Teraz nagle się schodzicie. Wyszli do domu. O, Brent tutaj myślę, że podjąłby się <laughs> rękawicy kucharskiej i może coś przygotował do jedzenia. Wiecie, jakiś obiad czy coś. Albo jakieś ciastka.
O właśnie te brownie. Po prostu oprócz świec ogarniemy jakieś tutaj rzeczy do jedzenia, które nam tutaj powiedzmy nasza Hatice zacznie sprzedawać za chwilę. W sumie mogliśmy by już część rzeczy wystawić. Obsługuj stanowisko, dobra. Okej, a powinnaś mieć tutaj jakiś towar. A w sumie jak to kliknę, aha, to jest taki ten. Okej, wyłóż towar. A miałaś więcej niż jedną świeczkę. Moment, wyłożyłam ją. Matka, ty idź sobie do domu. My tu będziemy zaraz sprzedawać. Wyślemy ją zaraz do domu. W sumie... Zaraz zobaczę, co jeszcze. Wyłóż towar. Ciekawe, czy... Okej, tutaj widzę, że więcej nie możemy. A Brent, ty co tutaj ogarniasz? Zrób te babeczki chociaż jeszcze, wiesz, chłopie. A ty miałaś iść do domu w sumie. No dobra. Dobra, zaraz cię wyślemy do tego, do lekarza. Biedny Brent. W sumie tą rybę też byśmy mogli jej przekazać, ale ja tu chciałabym... Nic nie widzieliśmy. Natomiast my tutaj rozpoczniemy chyba tą sprzedaż garażową. Zaczniemy od tego. Dobra, dwie świece to raczej mały interes będzie, ale zaryzykujemy. W sumie mogliśmy by podnieść cenę. Dajmy tak powiedzmy o 100%. W międzyczasie tutaj widzę, że ktoś już przyszedł z bardzo daleka, bo Komorebi i Sulani. Więc myślę, przedstaw się, zachwalaj towar. O, przy okazji już będzie te brownie, czy nie będzie? Dobra, to my to przeniesiemy do tego i jeszcze niech tutaj nam <laughs> biedny nasz kochaniutki Brent ogarnie coś do jedzenia, tylko żeby gra mi się nie skraszowała, to by było fajnie. No ale myślę, że uda mu się pogotować. Natomiast my tutaj byśmy dołożyli, wyłóż to na tego, na stanowisko. Ja tutaj sobie podniosę, no jeszcze ta pogoda, ta burza, no zróbmy pochmurno, żeby było. Jeszcze brownie będzie do sprzedania. No, obsługuj to stanowisko. A młody chyba nadal się bawi w najlepsze. Dobra, będę musiała tam mu ogarnąć. O, widzę, że nawet nasi krewni tutaj przyszli. Znaczy chodzi mi o krewni, czy się mylę? A nie. Myślałam, że to jest ta Konstancja, ale się mylę. Dobra, zachwalaj tutaj towar. Okej.
No. Może ja jej zrobię jakieś zdjęcie takie ładne. Do następnej sprzedaży garażowej to będę musiała się jednak bardziej przygotować. Natomiast na tą chwilę powiedzmy już wiem, jak to działa. No mam nadzieję, że ktoś nam jeszcze kupi te ciasteczka. Przy okazji zaraz zajrzę. Aha, no dobra. No prawie. Dobra, ja myślę, że tą sprzedaż garażową chyba można już zakończyć. I w sumie ten odcinek myślę, że już zakończymy. I tym jakże skromnym akcentem nieudanej sprzedaży garażowej myślę, że możemy zakończyć ten odcinek, zwłaszcza że teraz będę już wiedziała, jak się lepiej przygotować do takich akcji. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, że zostawicie łapkę w górę i suba. Zatem do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.